Dobry wieczór. To jest cały czas ten sam dzień, na którym byłem na nowej działce i musimy pogadać o jednej monecie, o tej jednej <laughs> monecie, którą znalazłem. To nie był pruski fenol. Witam Was serdecznie. Słuchajcie, kolejny wypad na pozwolenia Łukiego. Nowa działka, nie byłem tam jeszcze. Czy czegoś się spodziewam? Nie spodziewam się absolutnie niczego, oprócz masy złomu. Tak to jest, jak się wchodzi na nowy teren. Z tego co wiem, co płynie z Waszych komentarzy pod moimi filmami, a chciałem to tylko dlatego powiedzieć, że no będziecie musieli te pierwsze wypady na nowe działki jakoś znieść, bo być może nic specjalnego tam nie będzie wychodzić, ale wiem właśnie z komentarzy, że nie oglądacie mnie dla tych srebrnych monet i innych tam jakichś fajnych dziobongów, tylko może to mało skromnie zabrzmi dla mojej osobowości i poczucia humoru. <laughs> No więc nic innego mi nie zostaje, jak tylko z uśmiechem na twarzy powitać Was serdecznie w nowym odcinku. Co chwilę pada deszcz, mam nadzieję, że mi dupska nie zmoczy. Czy to będzie jeden wypad w odcinku, czy dwa, jak u Krzysia Lonego, którego serdecznie pozdrawiam. Zobaczymy, nie wiem. 3 godzinki mam tam, żeby na miejscu już pokopać. Lecę i widzimy się. Pa, pa. Dotarliśmy. Tak wygląda teren. Tu jest taka mała miedza, jakaś tam smródka płynie i jeszcze kawałeczek za tą miedzą. Startujemy. Widzimy się przy pierwszym. I jesień tej zimy. No i proszę. Pierwszy fant. Lokalnie poleżany już. <laughs> Order Bosmana. Full. Lecimy dalej. Teraz wpada takie cudo. Jakiś zaczep od przyczepy, od burty czy czegoś. Lecę dalej. Słuchajcie, wpada tu beczka. Ja już po tym tu widzę, że to jest Blendax jakiegoś tam doktorka. Już taką rzecz tutaj wykopałem. I to jest ślad po Niemcach. To ustrojstwo. Takie kotleciki wpadają. Wpadło wcześniej. A teraz piękny sygnał 17. Myślałem, że w końcu moneta. A to kawałek miedzianej blaszki. Lecimy dalej. Zobaczcie, kawałek jakiejś obejmy od rur. Naprawdę tutaj poskrobane. Mosiąc. Lecę dalej.
No, w końcu artefakt. <laughs> No powiem Wam, że konina albo słonina, no na pewno nie jest to od damskiej torebki. Lecimy dalej. No i chyba wychodziłem w końcu pierwszą monetę z tego dołeczka, nieczyszczona jeszcze. Mam nadzieję, że to moneta, a nie guzik. Oj, będzie prusaczek. Będzie fenol pruski. Nie wiem, czy cokolwiek będzie w tym świetle widać. Tak, prusak. Z tyłu widać herb. No i pięknie. Chyba pierwszy mój prusaczek z tych pozwoleń, więc bardzo się cieszę. Po wyczyszczeniu na podsumowanie w domu będzie widać więcej. Ło, panie, zaczyna się dziać. Niedaleko prusaczka, taki kawał ołowiu. Kulka stara, strzelam ją z GPS-a i śmigam dalej. <laughs> Teraz wpada fant, coś dla nowo upieczonych rodziców, zwłaszcza jak dziecko ma mało żelaza w organizmie. Taki smoczek. <laughs> Oczywiście żartuję, jak to Uki. No ale takie cudo, od razu mi się ze smoczkiem skojarzyło. Ja już powoli kończę i to będzie część pierwsza filmu, więc do zobaczenia. Szybkie podsumowanie tego, co wyszło. No tak jak mówiłem, pierwszy raz na łące. Masa złomu, smoczek, tu jakiś garnuszek z resztką czerwonej farby poleżał, puszki wiadomo, tutaj gdzieś mam moje ulubione od śmietanek z PRL-u, kapselki, szkło na oko, blendax duży, blendax mały junior, ten kawał mosiądzu. No i co? Tak to wygląda, więc żegnam się z Wami. Widzieliście moneta i kulka ołowiana, bycza kulka ołowiana. Widzimy się w drugiej części. Pa, pa. Dobry wieczór. To jest cały czas ten sam dzień, na którym byłem na nowej działce. I musimy pogadać o jednej monecie. O tej jednej <laughs> monecie, którą znalazłem. To nie był pruski fenol. To nie był pruski fenol. Zmyliła mnie ta korona, herb pruski. Wrzuciłem to do moneciarki, obczyściłem to w domu i okazało się, że tą <laughs> monetą jest moje pierwsze srebro na moich pozwoleniach. Silver grosz. Słuchajcie, silver grosz. Gdzieś tu będziecie już widzieć zdjęcia tej monety wyczyszczonej. Jak już Zauważyłem, że to silver grosz. Przyjrzałem się zdjęciu, które zrobiłem na polu jeszcze, trzymając ją w ręku, taką, wiecie, brudną w ziemi, nieodmoczoną. I faktycznie można się było przyjrzeć temu, że jest to silver grosz. Mówię, zmylił mnie rewers, ponieważ wszystkie silver grosze kopane do tej pory przeze mnie, no u Mirka, były z wizerunkiem głowy Fryderyka Wilhelma, a ten taki nie jest, jest inny, jest herb. Stąd taka pomyłka, więc morda mi się cieszy. Po raz kolejny jedna, jedyna moneta wykopana na wypadzie, raz Łukasza Magnetycznego. Teraz u mnie jedna, jedyna moneta wśród sterty śmieci okazała się sreberkiem, więc <laughs> jestem przeszczęśliwy. Trzymajcie się i do następnego. Dzień dobry. Kolejny dzień. To samo miejsce, gdzie byłem z Mirkiem. Łączka i las. I nie przedłużając, zapraszam do części drugiej. Do pierwszego. Pierwsza krągłość drugiego dnia. Nie wiem jeszcze co to. O, i to będzie prusak. <laughs> To będzie fenol pruski. Czekajcie. Leciuteńko go tu w wodzie ochlaszczemy. Ta, jeden fenol pruski, ale będzie ładny stan, widzicie? 1866. Mega. No. To mnie wczoraj zrobiło w bambuka. Generalnie dokładnie to. Ale pięknie, fajnie się zaczyna. Oczywiście jakieś tam już powpadały folijki od tych folijki, no mówcie, od śmietan i jakiś złomiks. A teraz jest fenolek. Mega. No i proszę, będzie poruszany wątek piratów, ponieważ był tu Kapitan Hak. <laughs> Takie piękne cudo, płyciuteńko. Lecę dalej, ale ja uwielbiam grzebać w tej ziemi. Mega. <laughs> Kurde, jak mnie te tubki lubią, aż rękawice ściągnąłem, słuchajcie. Myślałem, że to po Niemcach. Spora tubka, ale jest to polskie. Wydaje się z przepisu lekarza. Tu mamy napisy Walewskie, jakieś coś tam, nie wiem, czy kowalewskie. Ach. No i nieistotne, coś tutaj jest przemysłu bioweterynaryjnego. No pewnie jakieś tu krówki były smarowane. Dobra, lecę. No i wypada kolejna krągłość. Nie wiem, czy ją widzicie. Leży tu. Buda gotowa. Czyścimy razem. Krągłość. Moneta. Ta dupa. <laughs> Dobra. Dupka od baterii. Dobra, no. Napaliłem się jak szczerbaty na suchary. Po co ja to szykowałem, tą wodę? Lecimy. Teraz pada takie cudo. Powiem wam, nie wiem, czy to nie było wcześniej okrągłe. Może nie. Wygląda może na klamerkę, tylko rozharataną. No nie wiem, ale tutaj łączone. Chyba nic specjalnego, ale kolor jest. Słuchajcie, kolejny fajny fant. Głośnik od starego telefonu. No stan taki jak widzicie. Coś takiego ostatnio też chyba wykopał Robert z kanału Robsonowe Historie, z tego co mi świta, bo tych filmów się tyle ogląda, że po prostu nie pamiętam, mogę pomylić, ale i tak zapraszam do Roberta na kanał, do Robsona. No dobra, lecę dalej. Fajny fancior. Dwa fanty obok siebie, ostatnie fanty, tam stoi karawan. Tutaj, gdzie za buteleczką taka mała kupeczka jest, pod trawą leżało takie cudo. Wygląda jak mała, niedorobiona wskazówka i chyba nią była. Fajne. A w tym dołeczku jeszcze nieumyte kawałek starej łyżki. Jest jakaś patynka na niej, ale niestety no wyostrz, ale niestety oprócz patynki nie ma nic. Szkoda, że nie jest cała. No i tyle. Widzimy się na chwilę w aucie, a podsumowanko zrobię w domu. Pa, pa. No i to koniec. Dwa wypady. Dzisiaj troszeczkę krócej, bo tylko 2 godzinki. Widzimy się na podsumowaniu. Ja jestem zadowolony. Tylko dwie monetki, ale jedna zacna. Kilka fajnych rzeczy. Do zobaczyska. Witam Was bardzo serdecznie na podsumowaniu tych moich dwóch wypadów z tą szaloną <laughs> pruską monetą, która okazała się srebrem. Kociaki będą mi pewnie przeszkadzać. Obracam kamerę, pogadamy, co wyszło, jak wyszło, a wyszło fajnie. Ja jestem mega zadowolony.
W takich oto okolicznościach będziemy dzisiaj nagrywać podsumowanie. Słuchajcie, blendaksy, Kapitan Hak, ołowie, mosiądz. Kulkę widzieliście, wagę ponad 36 gramów. Od broni tarnoprochowej. Wkleiłem Wam tam zdjęcia, żebyście mieli mniej więcej wyobrażenie, jak ta broń wygląda. Połamana łyżka. Ta słuchawka, no nie udało mi się znaleźć, mimo tych sygnatur tu z tyłu, znaleźć, od czego ona była. Trudno. No na pewno jakiś stary telefon lub słuchawki. <clears throat> Ta wskazówka, ten dziabąk z mosiądzu. Ta tubka bardzo interesująca. Poszperałem oczywiście, bo przecież Sherlock Uki musi i Wam trochę o niej opowiem. Taka trochę historia będzie. Dzisiaj będzie dużo historii na podsumowaniu. Drwalewskie Zakłady Przemysłu Bioweterynaryjnego. Zakład istnieje do dziś, a istnieje od 1929 roku. Produkują takie rzeczy do dziś. Oprócz tego produkują pojemniki szklane na syropy i nie tylko, plastikowe, worki aluminiowe, papierowe itp. itd. Miejscowość ta znajduje się koło Grójca w województwie mazowieckim oczywiście. Także uparłem się, że znajdę, także było to na pewno coś dla zwierzątek, a że tubka jest zacnych rozmiarów, nie chcę nawet myśleć, <clears throat> w którą część ciała było to <laughs> wcierane czy wmasowywane. Dobrze, teraz pogadamy sobie dalej o historii. Tu macie te dwie monety. Zobaczcie, dlaczego się pomyliłem. To jest silver groszek z tym herbem Prus i obok jest ten jeden fenol. Słuchajcie, to tak trochę historii też dla Was. Ja też się musiałem troszeczkę dokształcić. Tak naprawdę to pojęcie Prus, Prusy to jest strasznie skomplikowane i złożone, ponieważ tak naprawdę Prusy jako twór państwowości istnieje od XIII wieku i dopiero po wojnie, po drugiej wojnie 25 lutego 1947 roku zostało państwo pruskie zlikwidowane uchwałą Alianckiej Rady Kontroli. Dopiero po drugiej wojnie, a jak powiedziałem, zaczęło ono istnieć w XIII wieku. No to Krzyżacy, Konrad Mazowiecki, takie klimaty i tematy. Słuchajcie, także tak naprawdę kopiąc nawet fenole adolfowe, tak naprawdę kopiemy fenole Pruskie. Fenole z cesarstwa też są fenolami pruskimi. Co do tego Silver Grosza. Jest ciekawy, jest inny. Tak jak mówiłem, <clears throat> u Mirka wszystkie były z wizerunkiem Wilhelma, tak? Wilhelma, tak. A tutaj jest coś takiego i jest napis Grossherzog Sachsen WE. Grossherzog to jest Wielkie Księstwo Saksonii, W to jest Weimar i E to jest Eisenach. Jest to księstwo, które powstało w 1809 roku. Przepraszam, Księstwo Saksonii powstało w 1809, a od 1815 jest jako Wielkie Księstwo Saksonii, a po zjednoczeniu Niemiec w 1871 roku zostało jednym z krajów Cesarstwa Niemieckiego. Mimo wszystko dalej Prusy. No, nietypowa. Oczywiście Silver Grosik leci do pani Archeo. Myślę, że wróci do mnie, bo nie jest to jakieś tutaj nie wiadomo co. Fajna sprawa, fajnie było troszeczkę o tym poszperać, poszukać i tak to wszystko wygląda. Oczywiście kulka też leci. Reszta chyba to już nie muszę mówić, to praktycznie. No to nie jest raczej nic fajnego i nic wartościowego i zabytkowego. No i tak się rozgadałem o tej historii, że wyszło 5 minut. No trochę ta tubka zajęła, ale naprawdę jakoś mam tak, że chcę po prostu, chcę pogmerać, chcę poszukać i przekazać Wam te informacje. Fajnie, pierwsze srebro z moich pozwoleń. Nie ma tych monet dużo, tam w tym pierwszym wypadzie, czy w drugim tam trochę tych cynkowego badziewia nawpadało. Także jestem przeszczęśliwy. W następnym wypadzie będzie gość. Będzie gość kolejny na moich pozwoleniach. Więc co, zapraszam Was i dziękuję, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Pewnie będzie długi, około 20 minut. Kto chciał oglądać cały, to oglądał. Kto sobie przewinął na podsumowanie, to sobie przewinął, to chociaż trochę historii posłuchał. <laughs> Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do następnego. Dzięki, że jesteście.